Pan Stanisław Kotyla wraz z córką kupił dom w Cieplicach uzdrowiskowej części Jeleniej Góry. Postanowił skorzystać z programu Kawka i wymienić ogrzewanie na bardziej ekologiczne.
Proszę bardzo, to jest kolektor nowego centralnego ogrzewania. I taki sam kolektor jest przy piecu głównym, powiedzmy grzewczym na pierwszym piętrze.
Jak twierdzi, został nabity w kawkę. W terminie złożył do urzędu wymagane dokumenty, wykonał remont instalacji za 35 tysięcy złotych, a nie ma szans na refundację poniesionych kosztów.
Co ja mam zrobić? Powiedzieć sobie, że nie dostanę nic, dlatego że powiedzmy ktoś nie dochował się powiedzmy należycie powiedzmy warunków kolejności.
Do tej pory nie dostał także oficjalnego pisma z urzędu, że środki z programu Kawka nie zostaną mu przyznane. W ramach programu można było otrzymać refundację poniesionych kosztów do 70%.
Jesteśmy wszyscy oszukani, tak można powiedzieć, bo my od samego początku informowaliśmy, że w tym programie Kawka, który realizowaliśmy teraz, jest określona pula pieniędzy, jest to około 9 milionów złotych i te pieniądze po wyczerpaniu tej puli będziemy składali o następne programy. No ale w momencie takim, kiedy już się kończyła ta ilość środków, które dostaliśmy z Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, w tym momencie decyzją ministra środowiska program Kawka został zlikwidowany i tak naprawdę dzisiaj takiego programu nie ma. Wygląda na to, że powietrze w Polsce nie musi być zmieniane.
Całkiem inaczej tą sprawę widzą miejscy radni, którzy wprost mówią o tym, że zamieszanie spowodowane jest niedbałością urzędników.
Wniosków zostało zrealizowanych więcej niż środków, jakie na ten program były przeznaczone. Taką informację otrzymaliśmy dzisiaj na komisji od służb prezydenta.
Kuriozalne jest to, że miasto nie przystąpiło do kolejnych etapów tego programu i wyeliminowało siebie z możliwości dofinansowania jeszcze większej liczby wymian i według mnie no, po prostu nie zadziałała tu komunikacja z mieszkańcami, nie otworzono odpowiednich kanałów dotarcia do mieszkańca.
Takich osób jak pan Stanisław w Jeleniej Górze jest 70 i choć na program Kawka w Jeleniej Górze przeznaczonych było blisko 9 milionów złotych, to zabrakło 700 tysięcy.
Zastanawiali, jak pomóc tym państwu w możliwości zrealizowania tego programu Kawka już może z budżetu miasta.
W całej sprawie nie chodzi jedynie o brak środków, ale o to, że urzędnicy nie informowali beneficjentów programu o podejmowanych decyzjach.